Eden Project.
Co to w ogóle jest, powiedz? To jest raj, prawda? Tam w kopułach są tropiki, rośliny z, ze strefy podtropikalnej. Ogólnie raj. I pogoda jest, słoneczko wyszło. Dobra, to zwiedzam dalej. To wygląda jak takie pszczele ule, tak? Jak to, jak to nazwać? Tutaj się powoli zbliżamy do tych kopuł. Co o tym sądzisz? Pa, jakie to jest zejście. Idziemy tędy?
Mhm.
To ścieżka zdrowia taka. Idę tędy. To się uda. Tą ścieżką. Jesteś za mną?
Mhm.
Czekaj. Przełączę kamerę na przód, bo <laughs> nic nie widzę. Dobra. No, tylko dzieciątko, dzieciątko. Teraz nie możemy się ruszyć do przodu. Dobra. Idziemy, czekaj tam z tyłu. O, chodź teraz. Come on, let's go. Don't be shy. Co myśmy tutaj znaleźli? Danger. Industrial plant.
Zdjęcie właśnie.
Zdjęcie chcesz? Zaraz, ale popatrz na to. A jaka pogoda się zrobiła? Jest. To jest lawenda, prawda?
Nie jest taka.
To jest lawenda, tak.
Może jakaś inna odmiana lawendy, może tak.
Oczywiście. No taka specjalna. Dobra, wchodzimy do bio, biokopuły. Czy jednak lawenda, tak jak mówiłem.
O, tutaj bardziej, no.
Tutaj bardziej ładniej pachnie?
Mm.
Tutaj czuć już lawendę.
Tutaj czuć lawendowo.
I słoneczko wyszło teraz właśnie na momencik. Znaczy cały czas jest, ale się skrywa czasami.
Lawendowe pole.
Dobrze, wchodzimy zaraz do biokopuły. Tutaj właśnie jest ta duża pszczółka taka, która zapyla kwiatki naokoło. Prawda?
Moths and beetles.
Dobra, wchodzimy do... Jesteśmy w środku już. Rainforest. Lasy deszczowe. Zaraz będzie gorąco, naprawdę. Zaraz będzie gorąco. Popatrz, co się dzieje już tutaj.
And um, and so I was finding.
Zobacz. Poczuj się jak w dżungli. Przez moment chociaż. Zobacz, gdzie my jesteśmy. W dżungli dosłownie. Ja już czuję, jest tak gorąco. Jest mi tak ciepło już.
Gorąco jest.
A tobie nie? Zobacz. Trochę brudna woda, ale no dżungla, nie? Po prostu. Co sądzisz? Zobacz. Ten mostek tam.
Tutaj mamy produkcję wanilii. Później tam pójdziemy, jest dużo ludzi, mnóstwo jest ludzi. Tam rośnie czarny pieprz. Co się stało przed chwilą? Otworzyłem butelkę i wybuchła soda gazowana.
Gdzieś wybuchła soda.
To coś widać? O, trochę kiepsko. To się odbija. A co my tutaj mamy? Przyprawy. Spices. Zaraz zobaczymy inaczej. Co to jest, powiedz? Czarny pieprz? Cynamon, to jest na pewno cynamon.
Pieprz. Gałka muszkatołowa, nutmeg.
Dwa są.
O, żartem.
Ole czad, nie? Takie dwa ptaszki fajne. Z tropików. O rany. Dżungla. Po prostu dżungla wszędzie. A ludzi? Nic dziwnego. Co ty tutaj robisz?
Wspinam się na ląd.
Proszę, taka stara chata w dżungli stoi. Dżungla, prawdziwa dżungla za nami.
Patrz, to jest, to jest to tam rośnie.
I przed nami. Co tam rośnie?
To tam rośnie, coś mi tutaj zatrzymi to anszo, anszo.
Zaraz sprawdzimy. Sztuka aztecka jakaś. Aziza.
Aziza, gdzie to
Aziza. Date. Tutaj mamy sklep z zachodniej Afryki. Co sprzedajesz, Bercia, siostra?
Zapraszam, wszystko co chcecie. Do wyboru, do koloru.
Ekologiczne?
Tak, ekologiczne.
Orzeszki, kokoa, burz mango, kolanut, bebech. Bebechy można kupić nawet. Widziałeś? Onion. Zachwalaj swój sklep, proszę.
Same dobroci, same dobroci.
Jakie ceny? Przystępne?
Za darmo. Uważaj, uważaj na nogi.
Zobacz, tym mostem będziemy szli zaraz. To jest właśnie taki, taki typowy most dżungli.
No ja nie wiem.
Tak, nie ma co się bać.
On się cały trzęsie. Cały się trzęsie.
I w tym cały urok właśnie.
Nie.
Kula ziemska.
Tak, ja ciebie.
Spójrz na te liście, jakie są ogromne.
No. Dobra.
To jest kopuła. To coś wisi u góry też jakieś chińskie, nie wiem co to jest. Jak się nazywa.
Talizmany. Talizmany, lampiony, lampiony.
Lampiony chińskie.
Look up, co mamy spot, a
A tu jest ten most wiszący. Teraz ja idę tym mostem. O, <laughs> trzęsie się. Oj. Nieźle. Totalny brak stabilności. Dobra, dało się. Dało się przejść. Opowiedz, jak wrażenia po przejściu po moście.
No, nie były tak straszne, jak myślałam, że będą, ale mimo wszystko wolę takich rzeczy unikać.
O, tutaj przynajmniej jest wodospad bez głośno. Zaraz zobaczymy. Zaraz go zobaczymy tutaj.
Gorąco?
No.
To jest gorąco.
No, jest parno.
Okej.
To jest w końcu dżungla. Stare graffiti, tak zwane malowidła ścienne.
Are you going to save up for yours? No. Maybe if you start now.
Żeby nie było tak kolorowo, są także toksyczne odpady tutaj. Beczki z jakimś syfem. Ach, rzeczywistość. Popatrz, tutaj powinny rosnąć banany. Bananowce to są, to są tak zwane bananowce tutaj.
O, są, są, są.
Są bananki? Pokaż. Jest, ale zielone jeszcze.
Tam już ktoś zaczął jeść tego żółtego.
Widzę.
<laughs> Może wątpię. Dawaj, tam wchodzę. Widzę też.
Wejdź tam, proszę. Sugarcane, czyli tak zwana trzcina cukrowa. Dokładnie. Robi się ciepło znowu, chociaż przez chwilę było chłodniej. Ale mimo wszystko.
Ludzi.
A tu jest ten stary samochód taki. Jakieś przyprawy, uprawy.
Lots of this.
Sweet tooth. Sugar. Pomachaj rączką. Dobrze. Wanilia. Popatrz. To są właśnie, to jest wanilia. Jesteśmy już w drugiej hali, w drugiej kopule, to jest trochę chłodniej. Są takie klimaty bardziej chyba śródziemnomorskie, prawda? To jest taka kapliczka właśnie chyba typowo grecka. Pizze zjedzone. Pizze zjedzone.
No jedzą.
A, to jest następna knajpeczka, ale jest, jest otwarta, popatrz, widzisz? I ta palma tam, nie? To jest klimacik, dobrze robi, nie? Popatrz tutaj. Znaczy nie, ogólnie jest przyjemnie, prawda?
Jest bardzo przyjemnie, bo było za gorąco w pewnym momencie.
Nie, kłam, idziemy dalej. <laughs> Co ty robisz, dziewczynko? Czyli tutaj mamy taki klimat jednak południowoafrykański. Te takie ogromne agawy, kaktusy. To <laughs> wygląda jak jakaś ośmiornica. I tak samo. Zachodnia Australia, czyli to w sumie taki nie do końca klimat śródziemnomorski, tylko czysto południowy. Z południowej półkuli.
Ale zobacz na te, zobacz na te kolory.
Proszę.
Piękny kolor.
Kolory są piękne, naprawdę.
I po środku, nie wiem co to, ale to wygląda ciekawie to drzewko.
Proszę. Co?
Łapa, łapa kangura.
Łapa kangura.
Mhm. Się nazywa.
Ciekawe, prawda? To takie kolejne krzaki jakieś. Dzikie świnie?
Iberian pigs that grazes beneath the tree.
Ciekawe. Przerwa? Na papierosa? Aha, ty nie palisz. Ale ładnie jest, prawda?
To mi się podoba, gdzie robią te zdjęcia, przy tych drzwiach.
Teraz tam pójdziemy. Słoneczniki. Tutaj taki potwór. Kolejna pszczółka. Tutaj mamy drzewko pomarańczowe. I chyba taki gaj oliwny. Pozujesz? Już ci robię zdjęcie zaraz. To są diabły jakieś.
Teraz widzę. Jakbym tam mogła stanąć, bym taką samą pozycję zrobiła, no.
Popatrz. Dionizos, to wszystko z mitologii greckiej. Tak, oczywiście. Diabły. Po prostu diabły. On zaparskał, słyszałeś? Tutaj mamy szkołę. Taką, nie wiem, afrykańską. A tam dalej również mamy jakiś, nie wiem co to może być. Chałupka stara.
Jakaś kuchnia może.
Kuchnia może, może tak. To już koniec, opuszczamy projekt Eden. Eden Project. Jak tam twoje wrażenia, powiedz?
Super. Było warto. Każdemu polecam przyjechać też raz i zobaczyć.
Czy było ciepło?
Było bardzo ciepło.
W środku duszno, nie?
W środku duszno, teraz już jest taka jesiennie.
I wilgotno.
<laughs> Wietrznie jest, jest, jest wietrznie.
Nie, wcale, wcale nie. Ale mimo wszystko elegancko.
Jeśli mogli, jak to nawet ta kurtyna w środku.
Łup.
Nie widać nic. To jest kawałek, jak to tutaj tak Bez kasku to jedno?
Łup.